Kurde, Kamila mówi, że ma hamera. Ehe, ja nie jestem gorszy. Mamy monetkę. Kochani, nie uwierzycie. Ja tutaj kopię śmieci, a Kamila krzyczy, że ma drugiego hamera. Idę do niej. O, skubana ma szczęście.
Three, two, one.
O matko, kochani, powiem wam szczerze, że dzisiaj to będzie ekstremalne, ekstremalne, jeszcze raz ekstremalne wykopki. Ostatnim razem tylko zmokłem, ale dzisiaj spójrzcie na te pole. Co tu się dzieje? Pozalewane, ale buraki farmer wybrał. Także dzisiaj ja nie jestem sam, bo jest ze mną Kamila. O, sprzęt szykuje. Zobaczymy, co wyjdzie, czy nie wyjdzie. Jeszcze deszcz zaczyna padać. O matko boska. Nie wiem, zobaczymy, jak długo pochodzimy. Ale spróbujemy coś, coś wykopać ciekawego. Także do pierwszego dołeczka. No i pierwszy dołeczek i mamy coś. Prawie na wierzchu, spójrzcie. Jakiś kawałek czegoś. Od czegoś. Ale kurde, <laughs> błoto jakie. <laughs> Normalnie Kamila tam jest. Ale normalnie nas pogrzało. Masakra. Ja sam nie wierzę. Zobaczcie, jakie są te pozalewane. No ale dobra, na razie na szczęście przestało padać. Bo jakieś dziesięć minut temu padało. No a teraz mamy tu jakieś pierwsze coś od czegoś. Dobra, lecimy dalej. Zobaczymy, czym nas jeszcze te błotne pole zaskoczy dzisiaj. <laughs> Do kolejnego. Kamila ma pierwszy fant. Co tam masz? Pokaż w błocie. <laughs> Co to jest? Guzik?
Guzik.
Ale coś tam było na tym chyba guziku wcześniej. Ale warunki mamy, ja pierdzielę. <laughs> Ale dobrze, bo można chociaż sobie umyć pinpointer w dziurce. <laughs> Masz ty guzik, się nie przewróć.
Guma.
<laughs> Masakra! Ale farmer miał wybrać te buraki, ale patrzę, on je tylko pościnał. Chyba że je będzie jeszcze wybierał, nie wiem. Albo to dla bydła zostawił. Masakiera. Dobra, lecimy do kolejnego. Kamila ma drugi fant. Klamra tym razem wyszła, ale znowu zaczyna padać. Ja pierdzielę. Ale nie, to nic nie jest takiego starego. A jakaś pewnie od koninka. Trzymaj. Tam może so, masz tam wody pełno i sobie możesz umyć. <laughs> O Boże kochany, sam się śmieję z siebie normalnie, kurwa, w takie kurwa, w taką pogodę iść normalnie na poszukiwania. Masakra. Dobra, ciśniemy dalej.
Będzie co...
Nagramy na żywo, Kamila ma sygnał wykopany,
Ale jak...
ale taki chyba, chyba żelazo, co?
Nie wiem.
A weź pinpointerem przejedź, zobacz.
O, buczy.
Masz?
Nie.
A głębiej? To już tam wodę zalane.
Nie, tam nie ma, to gdzieś tu wyszło.
Nie masz? Czekaj, a ja przelecę swoim. Ale głębiej. Chyba.
Jak głębiej?
Zobacz.
Z drugiej strony?
Nie jest chyba wykopany. Mi pokazuje tutaj.
Czekaj, no było przed chwilą.
Było?
No.
Gdzie?
Tu gdzieś było przed chwilą. Przerzuciło. Weź, namierz.
Tutaj gdzieś w tej kępie. Saska kępa.
O, o, o.
Będzie, będzie, tu było coś chyba.
No było, było.
Hammer.
O. O, przylepiło się gdzieś.
Coś się przykleiło? Co to? Pokaż to. To?
No.
Weź mi ploterem.
No.
Ojo. Ja pierdzielę, ale fant. Ty, to wiesz co to jest? Chyba zamek.
Aha.
<laughs> Dobra, mamy kawałek zamka.
Okej, bawię się dalej.
O, lecimy dalej. O, masakiera. Dobra, zabieramy fanta do sakwy. <laughs> No.
To są emocje.
To są emocje. O, kurde, ale strzał. Zobaczcie, ty to nie będzie guzik chyba. Wiesz co to będzie? Nie będzie podkładka? A nie, guzik. Rdzeniak.
Emocje.
Arseniak zwykły. O matko boska. No. Myślałem, że sreberko. <laughs> Dobra, to twój fant.
Dawaj, bo tu...
Baszka. <laughs> Otwieraj kielnię. A, zbieraj fanty. Zobaczymy, pokręcimy się jeszcze tutaj. Ale tam z boku jest pole rżysko. Jest koszone i tam jeszcze nie jest orane, bo tutaj już jest z drugiej strony jest zasiane. Ale tutaj nic nie ma, tam owce chodzą. Zobaczymy. Może tam przejdziemy. Tam nie będzie takiego błota jak tutaj, bo tutaj jest normalnie masakra, no. Dobra, ale trzeba być twardym, nie miękkim. Pójdziemy w tamtą stronę, w tamtą stronę i spadamy na rżysko, jak nic nie wyjdzie ciekawego. Dobra, kopiemy na żywca. Coś tutaj jest i ładny sygnał był. dwadzieścia pięć. Co to będzie?
O!
Mhm. Nie. Tu gdzieś. O tu, no. Chwila ciszy.
Klamerka.
Chwila ciszy. Klamra. Pokaż. <laughs>
O, tak bardzo.
O, no też. Możliwe. E, chyba też będę. E, chyba też będzie. Chyba też będzie konina. Albo może od paska. No ale sygnał był fajny. Także trzeba było nagrać. Gratuluję, kochanie, no. Twoja druga klamra.
Dziękuję.
Proszę, do twojej, do twojej tej, yy, jak one, torby rzutowej.
Dwa guziki.
<laughs> Dobra. Idziemy dalej.
Nikt nie ma takiej jak ja.
<laughs> No nie. Chyba mam coś starszego. Tutaj. Zaraz to trochę w wodzie umyję. Co mówisz? Ta. Serio? Czekaj, zaraz idę. Kurde, Kamila mówi, że ma kamera. No dobra. Dobra, cisnę. Zaraz zobaczymy, poczekaj. Kubana ma szczęście.
No jak się okaże, że to hamerek, no to super. Czy nie? Oszukałaś mnie. Co? O, już się Micha cieszy. Co już masz? Powiedz.
O matko, ale malutki.
Co ty nie, nie gadaj. Pokaż. Ja pierdolę, Eliska. O kurwa. No ale jest, kurde. Uhu. Ole, no ale jest zajechany.
To są emocje.
Zajechany jest.
Cicho, zajechany, nie zajechany.
No, pięknie. Weź go trochę spróbuj umyć w wodzie. Ja zaraz się włączę i wam pokażę bardziej. Pokaż, ty masz rączki czyste. O, teraz to widać. Tak, to będzie ta chyba Elizabeth, ta mała, ta róża Tudorów chyba.
To jest chyba taka do góry nogami było.
No tysiąc pięćset rok.
Z tej strony.
A z drugiej strony będzie widać.
Nie.
A na bank to jest Eliska. Pięknie, kochanie, gratuluję. No już rozwaliła system.
Tyn, tyn, tyn.
Ale strzał. Ha! No i pięknie.
To są takie dwie kropki.
No i widzicie? Tak, to będzie Eliska. Zobacz, dawno się, ile nie chodziłaś, miesiąc czasu.
Dwa i pół.
Dwa i pół miesiąca nie chodziła i zobaczcie, pierwsze wejście po takim długim czasie i jest hamerek.
Ciekawe, gdzie jest reszta.
Jaki sygnał był, ale to cienka strasznie blaska.
siedemdziesiąt.
Głęboko?
Eee, nie.
No i widzicie.
Nie, bo on był już tu wypchany.
No i pięknie, super. Dobra, to kręcimy się jeszcze.
Ale jaja.
Jeszcze raz gratuluję, kochanie.
<laughs> Ale fajnie.
Brawo! A ja lecę do swojego dołeczka. No i widzicie. Pyk. Ile my tu jesteśmy? Z jakieś pół godziny?
Godzina.
Nie, nie cało, nawet czterdzieści minut. Jest. Jest hamerek. No i pięknie. A ja teraz pinpointera, nie wiem gdzie ja ten wykrywacz położyłem. O, zaraz się zagubię. Dobra, nie przedłużam. Lecimy dalej. Zobaczcie, jak woda płynie. <laughs> A ja tym razem mam, już wam pokazuję, jakiegoś guziczka, albo to jakaś nabijka. Ale chyba raczej nabijka, bo zobaczcie, tu z tyłu jest taki zagięty. Nie będzie to guzik. Coś wsuwanego. Coś było, ale co? Ciężko powiedzieć. W tym błocie to w ogóle ciężko już jest coś określić. To znaczy, jakieś tu kwiatuszki były. Czy jakiś wzorek. Nie wiem. Ale sygnał piękny był. Dobra. Jest coś ciekawego. Zabieram, lecę do kolejnego. Coś tu nam wyskoczyło. Ojejku, jejku. Czy to będzie guzik czy monetka? Nie, guzik.
Ale nawet w miarę wysoki sygnał U F O. Chodziło na dziewiętnaście dwadzieścia. Taki mały pik. O, wyostrzy. Dobra. Nie wiem, coś ciekawego. Nic nie ma. Lecimy dalej. No i tym razem wpada taki kawałek harmonijki od środka. Chodziłem z tamtej strony, tam wzdłuż. Tam jest taka rzeczka mała płynie. Ale praktycznie nic nie ma. Same śmieci wychodziły. Nic, nic, nic. Będziemy się kręcić tutaj bardziej. Tutaj w tym miejscu wychodzi najwięcej tych rzeczy. Także na razie deszcz nie pada. Chmury. Chmury, jak widzicie. Czarne chmury. Ale nie pada. To jest najważniejsze. Lecimy do kolejnego. Hehe, ja nie jestem gorszy. Mamy monetkę. Co to będzie? O, mam tu wodę, to od razu sobie troszeczkę opłukam. Hm. Jeszcze się troszeczkę marzę. Mm. Co my tu mamy? Co my tu mamy? O, proszę bardzo. Chyba sześć pi z hartem. Który rocznik? Może pozdrowimy. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty. O, to już raczej chyba nie. <laughs> No ale dobra. Pozdrawiamy roczniki wszystkie. Nieważne jakie są. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dużo zdrówka życzę. Przede wszystkim w tych czasach. Bo zdrowie jest najważniejsze. Ale lecę dalej. Kamila gdzieś tam. Gdzieś tam się schowała. Nie widzę jej. W sumie szarówka się robi. Ale jeszcze tu się pokręcę. Długo też nie będziemy, bo trzeba jechać do domu. Pokaż się jeszcze raz na koniec. Piękny harcik wpada. A takie na brzegach jakby sreberko.
Ale chyba nie. Nie, dobra. Do kolejnego. Kochani, nie uwierzycie, ja tutaj kopię śmieci, a Kamila krzyczy, że ma drugiego hamera. Idę do niej. O, skubana ma szczęście. Dobra, zaraz się włączę. Już się cieszy. Pokaż, jak skaczesz. <laughs> Na tej samej linii.
Wiedziecie.
Pokaż. No ja pierdolę. Sorry za przekleństwo. Kolejna Elizabeth. Weź mi to przekręć, kochanie. Tak, Eliska. No. To jest taki sam, taki sam hamerek jak tamten.
Ale ja.
Aj, ty szczęściaro, ty! Kurde. Pięknie, no gratuluję, kochanie. No i super, no widzicie, jak się kopie. Sami widzicie, ja tutaj kopię śmieci, jedną monetkę tylko mam, co z tym, z tym yy, hartem. A Kamila dwa hamerki. Można? Można. I to jeszcze w takim błocie, na takim dużym polu, żeby naprawdę znaleźć takie maleństwo, to trzeba mieć bardzo dużo szczęścia. A ty, kochanie, je masz dzisiaj.
No, ja
Dzisiaj to jest jej typowy wypad. Brak słów. Idę dalej. Trzymajcie się i do następnego. No kochani, na dzisiaj już koniec. My jesteśmy mega zadowoleni. No ja to ja, ale tutaj szczęści, szczęściara. Dwa hamerki. No pięknie, pięknie naprawdę. Cóż, my uciekamy. Jak wam się podobało, to wiecie co zostawić.
Pod Karchera umysł.
Jakiś ślad po sobie zostawcie. Komentarz, like, subik mile widziany. My uciekamy się myć, bo cali, zobaczcie, jesteśmy tak uwaleni w błocie, że trzeba będzie się szorować. Trzymajcie się, kochani, do następnego.